Fire at will.
Hej, hej, dzień dobry moi drodzy, po raz kolejny Gibraltar. No, wow, już Genji zabrany. No proszę, no to spróbujemy z łuku postrzelać w takim razie, bo nie widzę dla siebie innego miejsca. Ale jaja, no to jakiś chłop, który ledwo wszedł od razu. I'm trolling, mute all, good luck, have fun. O Jezus. Czyli mamy jakiegoś zdenerwowanego kolejnego Genjiego.
With every death comes honor. With honor, redemption. You never amount to anything.
Ale wygląda na to, że będzie trollował.
We shall see, brother.
No zobaczymy.
Just like in training. Visualize, then execute.
Attack commences in 30 seconds.
It is not too late to change your course, brother.
Każda gra zaczyna się, ostatnio przynajmniej,
You are mistaken, brother. I am beyond redemption.
gry zaczynają mi się od tekstów Oh my god, we've lost, we have Hanzo. Albo We have Genji, oh my god, we've lost.
I never thought I'd see this.
Albo fuck you all, I mute everyone. I'm trolling. Nie zazdroszczę ludziom, którzy są gdzieś na niższych rankingach. Jeżeli tak jest na 2800 w tym momencie, to
Attack commencing. Escort the payload.
See that which is unseen.
naprawdę nie fajnie.
Payload is moving. Join me. There is nowhere to hide.
Dobra. Jedziemy jakimś cudem. Okej.
Thanks. I am moving the payload.
Kogo ja trafiłem przed chwileczką? Chciałem łaskę, ale chyba załatwiłem tego Junkrata przypadkiem. To dobrze. Zostaw.
Oj, tu Junkrat przyszedł po lewej. No spoko. Tu my jedziemy. No ten Genji, który tam mówił, że mutuje wszystkich i będzie trollował, to w sumie gra dobrze. Na to wygląda. I jakoś to wszystko działa. Niech tak będzie dalej, błagam.
They fall before me one after
Uuu. <laughs> Całkiem fajnie poszło.
The wolf marks his prey. My aim is true. Pass into the iris.
No i pięknie.
Helden sterben nicht.
No ale się przestraszyłem tego świniaka, powiem wam. Byłem pewien, że umieram. No teraz umieram. Albo i nie. <laughs> Albo i tak. Ale koleś zrypał strasznie, bo mnie przyciągnął, jak leżałem. I chyba go to trochę zaskoczyło, że... A patrzcie. On mnie tylko przetargał po podłodze, a ja dalej byłem w pozycji leżącej.
Myself.
Całkiem śmieszne. No dobra. Trochę się teraz zatrzymaliśmy na chwilę. Ale może to nie będzie jakiś wielki problem. Brawo.
My arrow finds its mark.
Kurde. Zabijcie tą małpę.
Pass into the iris.
Uuu, i znowu 2, 3. Cholera. A już ją zabijałem. Od razu padła. Natychmiast po rezie padła ta łaseczka, ale dała radę niestety zrezować.
Enemy sighted.
Okej. Kurde, nawet całkiem zaczyna wchodzić tym Hanzo teraz.
Payload has reached the checkpoint.
Super. Czy ich Reinhardt umarł? Ostatecznie? Czy nie? Tak myślałem, że tak czułem, że coś mamy na plecach, że coś mnie tam drapie. O, <laughs> ten mi tam znowu ludzi powalił. Moja drużyna mnie kieruje, w sensie moje ulty kieruje. To fuck, to małpa jest. Zabić! Zabić wszystkich! Gdzie ten Zenyatta? Jezu, jeszcze się odpalił. Pomocy! Drużyno! Cholera, padliśmy. No ale spoko, 29-3, jejku, jakie staty. Nawet fajnie, nawet fajnie. Jestem całkiem zadowolony. No teraz pytanie, no czy nasi tam dalej walczą? Jeżeli tak, to puszczę im smoka. No że walczą. Dobra, lepiej puścić niż nie puścić, bo ja tego smoka nabijam dosłownie w parę sekund. Okej. Au. Oberwałem. No! To jedźmy tym payloadem w końcu.
Cholera jasna, no nie da się, kurczę no. Ech. Brakuje nam 0,01 metra. <laughs> Żeby zakończyć tę rundę. I mamy 20 sekund do końca. No nie wiem, czy my to damy radę <laughs> zrobić, prawdę mówiąc, bo oni wyskakują nam z respa po prostu i tam siedzą. No to jest wszystko zasługa Mei.
10 seconds.
No już teraz poszły ulty od nich.
Overtime.
Małpa mnie zabija no pod respem. Tutaj Lucio jeździ, no ale ja nie byłem w stanie nawet przejść. Och, no i niestety, ale kończymy na 88,69. Tyle nam to daje, że właściwie muszą dojechać do samego końca. Tylko nie mamy raczej już, nie mamy szansy na remis. Możemy albo wygrać, albo przegrać tę grę, także po prostu musimy teraz to utrzymać.
Prepare your defenses.
It was pretty good. Tak myślę. <laughs> I don't understand. Wszystko zasługa Mei, tak długo nas tam przetrzymała te ulty od niej, potem Małpa jeszcze, którą też ciężko zabić. Reinhardt, no, który wiadomo, też jest trudny do zabicia. No, mieli takie postacie po prostu, no jeszcze Zenyatta na ulcie też tam latał. Mieli takie postacie po prostu, które ciężko jest przejść, znaczy, które mogą, jak mają blisko respa, no to mogą naprawdę bardzo mocno spowolnić przejazd payloadem, no i tak się stało. Ale nie ma się co denerwować tym, bo byliśmy naprawdę o wiele, wiele lepsi od nich. I to było widać na każdym kroku. Dopiero pod samym ich respem nas zatrzymali, no już w takim miejscu, że po prostu gdzieś tam uwarunkowania na mapie i konstrukcja gry raczej zadziałała na ich korzyść bardzo.
Attackers incoming.
Ale myślę, że możemy to wygrać spokojnie. Jak tam w ogóle... O, 2, 7, 6, 9.
Let's shoot for a new high score.
No. Zobaczymy. Czy 13? To trochę już się spóźniłem. Strzała w niebo. O nie, skręciła w naszą stronę. Nie było idealnie.
4, 3,
Pionowo. Poleciało gdzieś w cholerę.
1.
Dobra, walić to.
Attackers incoming.
To się czasami przydaje, żeby zobaczyć przeciwników, czy czasem czegoś nie kombinują, ale nie na każdej mapie to jest potrzebne i na tej wydaje mi się, że nie bardzo.
Jezus Maria, nie byłem w stanie go nawet wycelować w niego, bo tak skakał prawo, lewo. A, bo go... Aha. On nie skakał sam.
Claim my
Jego Lucio przesunął. To kompletnie mnie już wybiło z rytmu. No dobra, nieważne, trudno. No, rozjechali nas, teraz się musimy zgrupować i razem bronić znowu. Już bardziej w kupie, tak powiem. O mój Boże, znowu ten Winston na mnie wskakuje. Fair, could you please speak mercy?
I am not
Nie wiem, czy on jest w ogóle na tym? Nie. Łaska na przykład jest w stanie mnie utrzymać przy życiu, przy Winstonie. Ewentualnie mogę się zmienić w coś innego, ale...
into the iris.
Ja pierdzielę, ile ultów poszło. Uuu.
See through the wolf's eyes. Perfect.
Jezus. Przepychają. Dobra. Zmieniam się w... Mamy Reapera teraz. Tamten koleś gra... Tamten koleś, który grał Genjim cały czas, teraz gra Divą. Kurde, przejechali już kolejny punkt. No nie wierzę. Trzeba trochę to odwrócić, że tak powiem. Okej, kogoś tu wywaliłem. W porządku. Trzeba wyglądać trochę lepiej. Au, au, au.
Into the iris.
Nie gadajcie, że wszyscy padliśmy. Nie, nie padliśmy. Dwóch zabiłem. Jakimś cudem. <laughs> Zabiłem Farę i Lucia. No to spoko. Że co, teraz będziemy przez najbliższe 4 minuty cisnąć ich tutaj pod naszym respem? Mam nadzieję. Całą mapę przejechali za darmo, cholera. A mówiłem, że tak nam dobrze idzie. Byliśmy mega, mega lepsi na początku. Znaczy w ataku przynajmniej, bo w atak wiadomo, zawsze lepiej działa trochę. Oh shit. Nie wiem, cholera, co tu zrobić? No, wziąłbym McCree teraz. No Fara jest bardzo problematyczna dla nas na pewno. Ale oni jadą, a koleś wziął Mei teraz i...
Justice ain't gonna dispense itself.
Come on, to the point! O Boże. Wyskoczyłem, żeby ratować.
Thought I was a goner.
Okej. Help! Jejku, drużyno. Reaper by się nam przydał na pewno, ale no McCree też. Zostanę już na McCree.
This life's never uneventful.
Trudno, najwyżej mnie ta małpa będzie robić. Ale ich Fara była naprawdę trudna. Smugę też mogę zabijać ewentualnie, jak mi się uda strzelić. O!
Pardon me.
Tak właśnie.
Just what the doctor ordered.
2 minuty.
It's high noon. Like sitting ducks.
I zawsze to jeden frag, nie? Tak sobie myślę. Walili Farę? Nie, dalej ją mają. Tylko że ona nie lata, ona przestała się w ogóle unosić.
Tracer behind us.
O, a jak się unosi, to od razu spada. <laughs> Stali beat pod respem? Dlaczego? Ojejku.
It's high noon.
Uwaga na tą Mercy.
Helden sterben nicht.
No i właśnie, ich podniosę. Dobra, no ale więcej raza nie mają przynajmniej. A ja już wracam. Już prawie jestem.
It ain't my time.
Nasza łaska za to ma jeszcze reza. Że ona może nas tutaj uratować trochę.
60 seconds remaining.
Thanks. Put it on my tab.
O, padła.
Thank you.
Padła smuga. Cholera, no jaka gra. 49 likwidacji, 31,5 tysiąca obrażeń. Ale te obrażenia są trochę już jakby, wiecie, przekłamane trochę, no bo bardzo dużo tutaj zrobiłem Junkratem obrażeń, no nie?
30 seconds.
Nie wiem co jest, kurde, czemu ja nie mogę trafić w ogóle? A zamiast mnie healować, łaska to healuje sobie Divę. Ja wiem, że to jej ulta nabija szybko, ale kurczę, no fajnie byłoby żyć. Teraz mi może brakować DPS-u.
It ain't my time.
10 seconds remaining.
Lock down and we win.
Overtime.
Co ten Lucio tu robi? Spania ziomuś.
Never much like you.
Kurde.
It's high noon.
Heroes never die.
Ja pierdzielę, co to ma być w ogóle? No! Wygraliśmy. Jeszcze mnie ktoś wyprzedził we fragach. O nie, nie wierzę. No ale dobra, wygraliśmy, to jest najważniejsze.
2 to 2.
Udało się. <laughs> To było satysfakcjonujące, naprawdę. Dobre zwycięstwo, przyjemna gra. Zaraz jeszcze zobaczymy, kto zrobił play of the game. I kończymy.
Play of the match.
O, nasz ten Reinhardt. Dobry, był dobry. Miał parę dobrych zagrań, na pewno. O, ja cię kręcę, ale cały ten położył. O, i tutaj jeszcze ten mój smok wtedy. Właściwie wilk. Przeleciał, także ładnie.
Soldier mnie chyba o jedną likwidację wyprzedził na sam koniec. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tej gierki, tego odcinka. Jeżeli się podobało, zapraszam serdecznie do subowania, lajkowania. No i zapraszam do następnych filmów. Pamiętajcie, że codziennie o 12 i 18 nowe nagrania na kanale. No a do tego streamy wieczorami. Myślę, że praktycznie codziennie streamuję, także zapraszam gorąco i na Twitcha, i na YouTube'a. Do zobaczenia następnym razem. Dzięki serdeczne, trzymajcie się.